Szczęść Boże, witajcie. Dzisiaj mamy się zmierzyć na namiocie spotkania z takim fragmentem z listu świętego Pawła do Rzymian z 12 rozdziału, wersety 9 do 12. Łatwo się z nim zmierzyć i w sumie też trudno trochę, bo może dlaczego trudno? Tam jest mnóstwo wezwań, po przecinku 2-3 słowa, posiekany ten fragment, widać taki typowo świętopawłowy strumień świadomości. On to dyktuje na szybko, chce te wezwania wszystkie z serca gdzieś przekazać tym, którzy są adresatami tego listu, których on jeszcze nie zna, bo to list do Rzymian, on wysyła go wcześniej niż tam w ogóle podąża. Więc trudno może nam spojrzeć na to jakoś całościowo, znaleźć taką jedną myśl. Ale jednocześnie może łatwo właśnie znaleźć ten krótki fragment, może to słowo, może to jedno konkretne wezwanie do nas samych. Święty Paweł rzuca takie wezwania, myślę, na ten czas bardzo, bardzo ważne, bardzo takie dotykające nasze serca. Teraz, kiedy wielu z nas jest być może uziemionych po raz pierwszy od dawna na tak długo, gdzieś trzeba 2 tygodnie przynajmniej spędzić, może właściwie w całkowitej, w pewnym sensie izolacji od innych. I teraz, kiedy nie mamy takich codziennych obowiązków, tego rytmu dnia, na który czasem narzekamy, że pędzi, ciężko nam się zmobilizować. A tymczasem święty Paweł wzywa nas dzisiaj: nie traćcie gorliwości, bądźcie płomiennego ducha. To myślę takie wezwanie bardzo na ten czas, bo łatwo gdzieś tam w tej modlitwie sobie zluzować, w tej modlitwie gdzieś stracić troszkę taką dyscyplinę, taki rytm, a jednocześnie przecież mamy potężne możliwości czasowe. Może właśnie teraz mamy czas, żeby spotkać się z Chrystusem bardzo, bardzo mocno, tak z całego serca, może odkryć Go w ciszy właśnie. Za chwilę dodaje wręcz święty Paweł: w ucisku bądźcie cierpliwi, w modlitwie wytrwali. Ta cierpliwość i wytrwałość to jest coś, co na co dzień jest towarem strasznie deficytowym w naszym życiu. Tego jest bardzo mało. Łatwo nam gdzieś dać się wytrącić z równowagi, wypaść z tego wszystkiego. Łatwo gdzieś tam podnieść głos, gdzieś tam dać się porwać emocjom, klęcząc na modlitwie, w głowie jeszcze szaleje mnóstwo myśli, gdzieś to wszystko nie pozwala nam jakoś do końca zadziałać tak, jakbyśmy chcieli. Teraz jest ten czas. Teraz jest ten czas, żeby spróbować, żeby dać Panu Bogu czas, żeby to On się wygadał, żeby On do nas mówił. Na tą właśnie gorliwość, wytrwałość, cierpliwość też niech Wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Trzymajcie się zdrowo, szczęść Boże, do zobaczenia.